Ile procent uczniów zespołu szkół stanowią chłopcy uczęszczający do gimnazjum? Przede wszystkim musimy obliczyć, ile uczniów chodzi do gimnazjum. Z poprzedniego zadania powtórzmy sobie obliczenia. Równa się 270. Teraz wiemy, że do gimnazjum w gimnazjum 40% to są dziewczęta, zatem chłopców jest 60%, czyli 270 razy 60% równa się, rozpiszmy sobie procent jako ułamek, czyli 60 setnych, jedno 0 możemy skrócić, drugie 0 możemy skrócić i mamy 6 razy 27, 20 razy 6 to jest 120 plus 42, 162. Zatem wszyscy uczniowie, którzy są chłopcami w gimnazjum, jest ich 162. Musimy obliczyć teraz procent, jaki stanowią w całości zespołu szkół, czyli 162 przez 900 i to sobie policzymy na kalkulatorze szybciutko. To jest równe 0,18, czyli inaczej ujmując to 18 setnych, a to, jak widzicie, możemy sobie przypomnieć, że to jest 18%. Zaznaczamy tą odpowiedź.